Że tak mi się po prostu chce. Chciałbym teraz napisać dla branży deweloperskiej. Dobra, to zrobimy sobie te 101 nagłówków w branży deweloperskiej. Przyciągniemy uwagę, czyli zawsze sobie zaczynamy, kto jest naszym klientem. Czyli sobie tak wyobrażamy, że ok, mamy nazwę produktu, to będzie powiedzmy apartament czy mieszkanie w nowym budownictwie. Nie wiem, no czy tam powiedzmy jakieś na osiedlu jakimś tam XYZ. Wpisz problem, który mają te osoby, czyli wysokie ceny mieszkań, wysokie ceny i niska jakość mieszkań na rynku wtórnym i niska jakość mieszkań na rynku wtórnym. Na rynku wtórnym. I teraz tak, nazwij swoją grupę docelową. To może być na przykład kawaler, może być młode małżeństwo, tak? Osoby szukające mieszkania, czyli weźmiemy sobie osoby szukające mieszkania i teraz wpisz główną korzyść, tak? Powiedzmy mieszkanie w nowoczesnym osiedlu, czyli na nowoczesnym osiedlu. Czyli wpisz główną korzyść, będziecie mieszkali w nowym budownictwie na nowoczesnym osiedlu. I teraz w ile zrealizujecie to mieszkanie? Jeżeli to jest, to się mówi dziura w ziemi, to na przykład, nie wiem, w 12 miesięcy, tak? Albo na przykład realizacja po 3 miesiącach, 3 miesiące. No i mamy te 101 nagłówków i tu możecie sobie przebierać. Dlaczego tylko nieliczne osoby szukające mieszkania potrafią zdobyć mieszkanie, na przykład tanie mieszkanie w nowoczesnym osiedlu? Poznaj najskuteczniejsze sposoby na wysokie ceny i niską jakość mieszkań na rynku wtórnym i zdobądź mieszkanie na nowoczesnym osiedlu. Poznaj najskuteczniejsze sposoby, to może być na przykład artykuł, tak, gdzieś tam sponsorowany. Poznaj najskuteczniejsze sposoby, to oczywiście sobie to ogarniecie, na wysokie ceny i niską jakość mieszkań na rynku wtórnym i zdobądź mieszkanie na nowoczesnym osiedlu. Mieszkanie na nowoczesnym osiedlu i tak dalej, nie? I bierzemy sobie generuj nagłówek i zobaczcie, od razu tutaj masz podgląd tego nagłówka, tadam, wrzucam Wam jako nagrodę. Ok, kupione. Dobrze, czy jak jestem w funnelstar trzeci miesiąc, to za jakiś czas na przykład te moduły, tak Tomku, po 6 miesiącach piszesz do nas i Ci włączamy w gratisie, jak jesteś w Akademii Social Media.
Ok, już Kinga kupiła, jeszcze dwie osoby widzę kupują. Dobra, macie tutaj dla dewelopera, to jest jeden ze 101 nagłówków. Napiszcie, jak Wam się podoba, czy czujecie już lepszą klikalność, większą sprzedaż, a to tylko jeden nagłówek. Śmiali się, gdy kupowałem mieszkanie w nowym budownictwie, ale gdy zobaczyli powiedzmy zdjęcia z nowoczesnego osiedla, to śmiali się, gdy kupowałem mieszkanie w nowym budownictwie, ale gdy zobaczyli tutaj mieszkanie, jak mieszkam, jak prestiżowo mieszkam na nowoczesnym osiedlu, to mieszkam na nowoczesnym osiedlu to. I to może być na przykład nagłówek na grafikę, może być to do Google Ads, może być to nagłówek na przykład na reklamę, jakiś wielki baner, tak? Zobaczcie, jedzie ktoś samochodem, widzi, śmiali się, gdy kupowałem mieszkanie w nowym budownictwie, ale gdy zobaczyli, jak prestiżowo mieszkam w moim apartamencie, to i teraz zgłoś się do nas, to daje do myślenia. Bierzemy sobie kolejne, gdzieś tam od dołu. Możesz pozbyć się problemu wysokich cen i niskiej jakości mieszkań na rynku wtórnym, jeżeli zastąpisz narzekanie wizytą w naszym biurze. Możesz pozbyć się problemu wysokich cen i niskiej jakości mieszkań na rynku wtórnym, jeżeli zastąpisz narzekanie mieszkanie w nowym budownictwie. Więcej szczegółów w poście. To na przykład może być wpis na Facebooku, albo na przykład gdy zastąpisz narzekanie wizytą w naszym biurze. Więc mogę pisać, możecie pisać dla branży. Wyobraź sobie, Magdo, jesteś wirtualną asystentką, prowadzisz fanpage 5 firmom. Co możesz wygarnąć z tego właśnie narzędzia? Co pomyślisz o sobie za kilka miesięcy, jeżeli dziś zignorujesz ten skuteczny sposób na rozwiązanie problemu wysokich cen i niskiej jakości mieszkań na rynku wtórnym? Czy możesz przejść obok rozwiązania, którym jest, tu sobie poprawicie, zobaczcie, prawie post powstaje, którym jest mieszkanie na nowoczesnym osiedlu w czasie nie dłuższym niż 3 miesiące. Ten post może wiele zmienić w Twoim życiu, dlatego przeczytaj go do końca. Spójrzcie, macie praktycznie połowę, to jest wpis na Facebooka, czyli nawet tutaj z nagłówka nam powstaje wpis na Facebooka i możecie sobie albo to skopiować, albo po prostu ten tekst. Bierze sobie, kopiuj i tada, i wrzucam Wam. Dobra, napiszcie, jak Wam się deweloperka podoba. Przelew.